Jest rzeczą ogromnie ważną dla mnie, że mogę mieszkać w Polsce, że mogę być wolnym człowiekiem, czyli posiadać to wszystko, czego został pozbawiony mój ojciec, który urodził się w Grecji. I jestem ogromnie szczęśliwy, że są w Polsce takie instytucje, takie miejsca jak Fundacja pani Jarugi Nowackiej, w której mogę mówić o swoich problemach, o problemach mojego ojca otwarcie i że jest to miejsce, które daje mi taką możliwość, żeby to publicznie powiedzieć. W związku z tym serdecznie dziękuję.
Witaj, Petro, chciałam zapytać, skąd masz takie dziwne imię?
Imię jest macedońskie, jest to imię po moim dziadku. Macedońskie dlatego, że mój tato jest Macedończykiem, urodzonym w Grecji, przywiezionym do Polski w 1948 roku.
Ale jak to przywiezionym?
Po II wojnie światowej w Grecji wybuchła wojna domowa. Cierpiały na tym dzieci. Czerwony Krzyż postanowił wywieźć stamtąd 28 tysięcy dzieci do Europy, żeby uchronić. Tak, 20 macedońskich i greckich.
28 tysięcy macedońskich dzieci i greckich, tak?
Tak, to było mniej więcej po połowie, 15 tysięcy z tej grupy stanowili Macedończycy. Te dzieci zostały wywiezione do krajów, które zgodziły się przyjąć.
Polska się zgodziła.
Tak, w ogóle kraje demokracji ludowej się zgodziły przyjąć te dzieci. Polska przyjęła 3,5 tysiąca dzieci. Tak mój ojciec tutaj trafił, mając 9 lat. Oddawanie było oczywiście dobrowolne, natomiast rodzice nie wiedzieli, co się tak naprawdę stanie pół roku później. I to jest jakby sedno sprawy, że tak naprawdę to wywiezienie i wykorzystanie Czerwonego Krzyża przez rząd grecki było dość perfidne, ponieważ Czerwony Krzyż ani kraje europejskie nie wiedziały, co rząd grecki zamierza. Grecja zabrała tym dzieciom prawa obywatelskie, zakazała powrotu do swojej ojczyzny na zawsze. Dlaczego? Dlatego, że były to dzieci pochodzące z rodzin, które wspierały tą stronę komunistyczną, ponieważ kapitaliści wygrali w Grecji władzę, postanowili ukarać rodziców, którzy wspierali tą partyzantkę komunistyczną, między innymi tym, że zakazano powrotu tych dzieci. Ta część dzieci macedońska została wykorzystana, ich niemożliwość powrotu została wykorzystana do tego, żeby zmniejszyć liczebność macedońską w Grecji, ponieważ Grecja nie uznaje mniejszości macedońskiej, nie uznaje terenów, które posiada macedońskich jako macedońskie, uznaje jako własne. W związku z tym wywiezienie dzieci za granicę i pozostawienie ich za granicą skutkowało tym, że starsi ci rodzice wymrą, dzieci nie będą miały prawa do spadku, ponieważ odebrano im możliwość prawa do spadku, w związku z tym nie wrócą, skoro jest zakaz dożywotniego powrotu i tych ziem nie nabędą. Tak? W związku z tym ziemie samoczynnie przejdą w ręce greckiej władzy. No i tak się też stało.
A powiedz mi, czy ojciec był oddany do domu dziecka, czy to były natychmiastowe takie adopcje?
Te dzieci trafiły do domów dziecka. Były to domy dziecka zorganizowane w koszarach, tudzież ośrodkach wczasowych na Dolnym Śląsku, czyli takich poniemieckich, które pięknie to były takie te tereny przejęte przez Polskę po II wojnie światowej, więc Wszelkie obiekty porosyjskie czy poniemieckie były opustoszałe.
Czyli pięknie. Mhm.
Tam skoszarowano te dzieci. Skoszarowano dlatego, że przez pierwszy okres Polska nie wiedziała tak naprawdę, co ma zrobić. Z jednej strony dzieci przyjechały z kraju kapitalistycznego, więc nie wypadało pomagać krajowi kapitalistycznemu. Z drugiej strony wszyscy myśleli, znaczy po stronie polskiej władza myślała, że te dzieci za chwilę wrócą, bo tak też Grecja powiedziała, że po zakończeniu wojny domowej...
Że tak troszkę podtrzymać.
Tak, troszkę podtrzymać, więc żeby nie drażnić społeczeństwa polskiego, że jest 48 rok, my jesteśmy po wojnie, a karmimy obce dzieci, te dzieci skoszarowano w miejscach tak jakby niedostępnych dla społeczeństwa polskiego. Polscy wychowawcy, którzy tutaj te dzieci przejęli, byli nastawieni tak jak do dzieci.
Dobrze.
Dobrze, tak, dobrze. Wychowali te dzieci tak jak takie własne. To byli wszystko ludzie młodzi, mieli po 18-20 lat. Zorganizowani przez Ligę Kobiet. To jest też ważne, że Liga Kobiet się zajęła przyjęciem tych dzieci. W związku z tym to było wszystko takie z sercem.
Czy ojciec był adoptowany, czy dokończył do 18 roku, tak?
Do 18 roku życia.
I potem co?
Potem zdaje na Politechnikę w Gdańsku. Kończy tą Politechnikę w Gdańsku.
Jaki wydział?
Energetyka. Mieszkając w akademiku, były takie historie, opowiem te historie jakby z życia swojego ojca, ale znam też z opowieści innych ludzi, ponieważ mam styczność z tymi ludźmi, którzy w Polsce pozostali. Dochodzi do świąt Bożego Narodzenia, na przykład Bożego Narodzenia.
Mhm.
Akademik pustoszeje i tam zostaje Macedończyk.
I tam zostaje Macedończyk. Z choinką.
Bez choinki.
Bez choinki.
Ja tu siedzę dzięki Polsce, tak? Mój ojciec żyje.
A lubisz Polskę?
Czy ja lubię Polskę?
Tak.
Ja jestem, myślę, w 100% Polakiem.
A czemu ojciec nie wziął polskiego obywatelstwa?
Z tego samego powodu, z którego Polacy nie brali niemieckiego obywatelstwa w czasie II wojny światowej. Gdzie byśmy...
No nie, nie zupełnie.
Nie, zupełnie, zupełnie, bo gdzie byśmy byli dzisiaj?
Że on był w Polsce, był przytulony.
Tak, ale gdzie byśmy byli dzisiaj, jako Polska, jako Polacy, gdybyśmy się w 1939 roku poddali? Gdzie byśmy dzisiaj byli?
Nie wiadomo.
Polacy, no właśnie, Polacy się nie poddali. Tak? Walczyliśmy z Niemcami o co? O kraj, o narodowość. I taką samą walką jest nieprzyjęcie obywatelstwa polskiego przez mojego ojca.
Mhm.
Mój ojciec...
Ale przecież on nie walczył z Polską, tylko z Grekami. To nikt nie chciał, żeby on wziął obywatelstwo greckie, tylko polskie.
No tak. Nie, ale mój ojciec nie... Tak, ale to trzeba jakby pójść troszkę dalej i zrozumieć człowieka, który ma ambicje i potrzebę bycia człowiekiem.
Faktyczne w kraju, w którym mieszkał.
Są tacy ludzie na świecie.
Ale można być Polakiem człowiekiem. Ja myślę, że to nie wyklucza jedno drugiego.
Nie można, ponieważ przyjmując obywatelstwo polskie, automatycznie odcina się od tamtej przeszłości. Ponieważ Grecji zależało na tym, żeby ludzie przyjęli obce obywatelstwa, żeby przestali istnieć jako ich problem. Dopóki mój ojciec nie przyjmie innego obywatelstwa, tylko posiada obywatelstwo tamto, to jest dla nich problemem.
Jakie tamto? Greckie czy greckie, tak?
Greckie. Greckie, które zostało mu odebrane. Mój ojciec oczywiście się z tym nie zgadza, ponieważ w tej chwili nie ma żadnego obywatelstwa.
Czyli nie ma żadnego obywatelstwa. No, a dlaczego?
Dlatego, że walczy o swoje dobre imię, jak każdy człowiek.
Jak każdy człowiek, jak ja i myślę, że jak ty. Mówi nam coś złego, to walczymy z tym.
Wiesz co, jakby mi ktoś powiedział, że ja w ogóle już nigdy nie wyjadę z Polski, jak nie wezmę obywatelstwa czeskiego, to bym wzięła czeskie też i bym sobie wyjechała, bo to mi się wydaje, że jak się chce coś zrobić, to trzeba to zrobić.
Tak, ale to jest kwestia szacunku do własnych przodków. Jeżeli masz szacunek do własnych przodków, do matki i do ojca, ja zostałem wychowany tak, że mam ogromny szacunek. Tak?
A powiedz mi,
Ja z tego powodu się znajduję tutaj na tej ziemi, że miałem mamę i ojca. W związku z tym nie mam zamiaru pluć im w twarz. I to samo mój ojciec nie ma zamiaru pluć swoim rodzicom. Więc branie innego obywatelstwa po to, żeby osiągać korzyści materialne, a jakie?
niematerialne, mówię o fruwaniu.
To są korzyści materialne wszystko.
Robisz dokument o swoim ojcu. Jeździsz do Grecji, tak? Rozmawiasz z rodziną.
Mhm.
Czy docierasz do jakichś materiałów, do dokumentów, czy docierasz do archiwów z tamtego czasu? Bo przecież to musiało być jakoś sfotografowane, czy też czy zdjęcia z wojny, czy nawet tych dzieci, które wysyłali. Bo ja myślę, że to na wszystko jest zdjęcie, prawda?
Robię ten film sam. Sam jestem reżyserem, autorem scenariusza, bo od tego trzeba zacząć. Reżyserem, operatorem, dźwiękowcem, scenografem, wszystkim jestem sam.
Człowiek orkiestra...
Nie da się tego inaczej zrobić. Nie da się tego inaczej zrobić, żeby dotrzeć do wspomnień ludzi, którzy tak naprawdę nie mówią o niektórych rzeczach własnym rodzinom. To jest tak, że tak, własne rodziny, własne żony, własne dzieci nie wiedzą czasem, co ten człowiek ma w środku.
Nawet aż tak.
Żeby móc z tym człowiekiem porozmawiać, muszę być jeden na jeden. Przez tych kilkanaście już teraz lat, jak się zajmuję tym filmem, zdobyłem zdjęcia fotograficzne wyjątkowe. Jestem w posiadaniu pojedynczych egzemplarzy zdjęć fotograficznych dokumentujących pobyt tych dzieci w Polsce. Jeżeli chodzi o zbiory, to wszystko od tych wychowawców, od wychowawców, do których dotarłem, wychowawców, którzy wychowywali te macedońskie dzieci.
Super.
Ci ludzie mieli po swoich domach zdjęcia, poszukali te zdjęcia i przekazali właśnie w ramach jakiejś takiej pomocy do stworzenia tego filmu. Bardzo mnie w tym wspierają i chcą, żeby ten film powstał. Wiedzą doskonale o tym, jaka jest różnica pomiędzy dziećmi macedońskimi i greckimi, więc wiedzą, po co ten film powstaje. Natomiast nie udało mi się dotrzeć do materiałów filmowych. Po stronie polskiej tych materiałów filmowych nie ma.
Nie ma.
Nie ma. I dzisiaj Grecy mi oczywiście nie dadzą, natomiast dzisiaj docieramy razem, bo ja i Kasia, która ze mną ten film robi, docieramy do materiałów, które są w Europie.
Na Grecy ci nie dadzą.
Dotarliśmy do materiałów, które są w Serbii.
Mhm.
Poznaliśmy tam bardzo, bardzo fajnego człowieka z Filmoteki Serbskiej. Pokazał nam te materiały. Część z tych materiałów mamy. Oczywiście jak przyjdzie taki moment, kiedy będzie Należało wykupić prawa autorskie do tych materiałów, to te materiały wykupimy. Znaleźliśmy też materiały w kinematografii macedońskiej. Wszystkie one pochodzą z jednego zbioru, pochodzą z Barandowa. Czechy mają największy zbiór tych materiałów. I ten temat jest dosyć dobrze zdokumentowany. Dosyć dobrze jest zdokumentowany też w pamięci ludzi. Ja mam zrobione wywiady z ludźmi, którzy to pamiętają. Były to na tyle silne wydarzenia, że pamiętają je bardzo dobrze. Wychowawcy, do których dotarłem, pamiętają idealnie wszystko, co się działo. Pamiętają też ludzie, którzy byli tymi dziećmi. Mój ojciec bardzo dobrze pamięta całą historię wywiezienia go z Grecji i pobyt tutaj w Polsce. Mam zrobiony z nim ogromny wywiad, to jest kilkanaście godzin rozmów jeden na jeden z kamerą, które doprowadziły do rzeczy, której jestem troszeczkę winien, bo po tym wywiadzie z ojcem mój ojciec dostał zawału.
Mhm.
Na szczęście z tego wyszedł.
W porządku. Masz dzieci?
Mam dwójkę dzieci. Obydwoje nazywają się po macedońsku.
Tak?
Tak.
Czyli?
Nikolina i Branko.